Cześć, witajcie w moim nowym filmie. Dawno do Was nie mówiłam, trochę miałam taką przerwę, bo miałam tych filmów nagranych na zapas ze Stambułu i odzwyczaiłam się trochę do Was mówić, ale nadarzyła się wspaniała okazja, żeby nagrać taki luźny filmik pogadankowy, żebym mogła się rozruszać, gdyż moja mama wysłała do nas paczkę. Paczkę pocztą polską, zawsze wysyła pocztą polską. Tutaj widzicie mniej więcej, jak to wygląda. Zaraz jeszcze Wam pokażę lepiej. E, więc tak, e, dzisiaj będziemy otwierać paczkę, dlatego że pierwszy filmik, e, kiedy zrobiłam taki właśnie e, o otwieraniu paczki od mojej mamy, Wam się spodobał. E, dzisiaj robię drugi raz taki film, ale jak widzicie, jestem sama, dlatego że e, będzie po prostu mi łatwiej zmontować, Wam będzie e, może lepiej oglądać, bo niektóre osoby się skarżyły, że po co Arife była w tym filmie. No ja uważam, że y, będzie mi po prostu szybciej, łatwiej nakręcić to, jak y, zrobię to sama, a Arife potem i tak zapakuje tą paczkę, więc Arife sobie spokojnie potem znowu tą paczkę y, sama otworzy. Moja mama tym razem przyszła samą siebie. Y, paczka miała zostać wysłana y, przed świętami, ale obydwie ustaliłyśmy, że to nie jest zbyt dobry pomysł, dlatego że no, ludzie teraz przez internet dużo rzeczy zamawiają, właśnie wysyłają sobie prezenty y, świąteczne pocztą, więc było duże prawdopodobieństwo, że ta paczka gdzieś może zaginąć w tym całym rozgardiaszu. No i stwierdziłyśmy, że nie będziemy ryzykować. Moja mama wyśle tą paczkę po prostu po świętach. To troszeczkę dłużej czekaliśmy na tą paczkę niż na tą wcześniej, ale dotarła do nas. Zaraz pokażę Wam, jak wygląda, bo jest ogromna. Ja tylko widziałam to, co jest tutaj na wierzchu. Nie wiem dalej, co tam jest schowane, więc będziemy razem otwierać. No to co? I pokażę Wam tylko, jest strasznie ciężka. O! No, tak wygląda. I tutaj coś już widzicie. <laughs> Pozwólcie, że ja sobie to, tą paczkę tutaj postawię. Ją też chyba widać, tak, widzicie ją. Więc, jak widzicie, coś mamy czerwono-białego. Moja mama wpadła na pomysł, że yy, trzeba zadbać o to, żeby Arife wiedziała, kto jest świętym Mikołajem, żeby święta były magiczne. No i udało jej się znaleźć strój świętego Mikołaja, słuchajcie. Tutaj mamy, proszę bardzo, płaszcz. I to taki dość dobry jakościowo jest. Yy, oczywiście do tego mamy spodnie, yy, czapkę Mikołaja. Pozwólcie, że ja sobie ją założę. O. <laughs> U nas święta dalej trwają, także o, proszę bardzo. Proszę bardzo. Do tego jest pasek, bo przecież święty Mikołaj ma pasek, tak? Jesteśmy co do tego zgodni. Ale słuchajcie, widzicie to? Do tego jest dołączona laska Mikołaja. Czekajcie, jak to się składa.
Także następne święta mm, będą... Ym, a, czekajcie. Coś mi tu... Aha, bo tutaj jest na zapas. Dobra, to jest na zapas, okej. Nie. Tak. Nie. Czekajcie. <laughs> Nie umiem składać laski Mikołaja. Ta powinna pójść tutaj. Aj, coś mi tutaj nie chce wskoczyć. O, dobra, wskoczyła. I no, słuchajcie. Laska Mikołaja jest, jest. Za rok. Wiadomo, kto się przebiera za Mikołaja. Dzwonek też musi być. <laughs> Także moja mama przygotowała nas na święta, e, na następny rok. No, prawdopodobnie Gökhan się przebierze, chyba że przyczaimy jakiegoś innego Mikołaja. Możecie wysłać swoje C V, jeżeli chcielibyście odegrać świętego Mikołaja dla Arife w następnym roku. E, no, e, także strój świętego Mikołaja jest e, fantastyczny. Boże, ja zapomniałam o najważniejszym. No przecież święty Mikołaj nie byłby bez brody. Pozwólcie, że to przymierzę. <laughs> Ma tutaj nawet wąsy, słuchajcie, to jest jakaś... <laughs> To się chyba tak za uszy zakłada. Tak jest, tak jest, proszę Państwa. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. <laughs> O, jaką brodę mam. No, także słuchajcie, pozwólcie, że ściągnę tą brodę, bo mi tak trochę przygrzało. Jak bardzo zwariowana jest moja mama? Dajcie mi znać w komentarzach. Ja sobie zostawię czapkę, żeby było tak świątecznie. Strój świętego Mikołaja odkładam. Od razu na starcie szok, nie? Ozdoba świąteczna. U nas w Turcji takie ozdoby świąteczne są tak piekielnie drogie, że sobie tego nie wyobrażacie. I człowiek jakby nawet chciał jakoś to mieszkanie ozdobić, to musiałby wydać majątek. Więc moja mama zadbała o to, żebyśmy jakieś też ozdoby mieli świąteczne. To nie jest jedyna ozdoba, ale no, bardzo, bardzo mi się podoba. Tutaj yy, na baterii jest, chyba światełko świeci, nie wiem, będę musiała później sprawdzić. Także takiego mam Mikołaja, niech sobie tutaj stoi. Dobra. Tutaj wyciągam to, co jest na wierzchu. A, a propos y, ozdób świątecznych, moja mama znalazła takie fajne lampeczki, sopelki. Lampki w Turcji też są drogie. Jak patrzyłam, takie chciałam ozdobić e, nasz balkon, to mm, były bardzo drogie. Wszelkie ozdoby świąteczne, czy to choinki, czy jakieś bombki i tak dalej. W ogóle ja uważam, że tutaj są bardzo złej jakości. W Polsce można dostać przepiękne rzeczy. E, no i lampki też są bardzo drogie, więc moja mama W Polsce, wiecie, takie rzeczy nie są jakoś super drogie, więc znalazła takie spelki. Bardzo mi się podobają takie rzeczy, więc yy, to nic, że święta minęły. Ja sobie je zawieszę na balkonie. A co? Kto ma światełka w domu cały rok, a nie tylko w święta, też mi dajcie znać. No i tutaj wyciągnęłam, to są ubrania dla Arife. To też Wam tak szybciutko pokażę. Piżamka taka polarowa, komplecik, proszę bardzo, proszę. Jest tutaj i tu. Także się teraz przyda, bo u nas jest zimno. Jak pewnie wiecie, temperatury w Turcji spadły bardzo. Tu mamy świąteczną bluzeczkę z reniferem. Dalej mamy... A, tutaj moja mama yy, kupiła dla Arife komplet taki. Czapka. I ja Wam powiem, że ja mam podobną czapkę, tylko mam szarą, ale też z takimi uszami, więc będziemy nosić, yy, będziemy yy, tak pasować trochę do siebie. <laughs> Tutaj jest komin do tego. No i mamy też taką chustę pod szyję, więc też nam się przyda, jak będziemy chodzić na spacery. Teraz jest zimno, więc super. E, w ogóle te uszy są no, przepiękne, przepiękne. Moja mama zwariowała. To jest oficjalne. Zobaczcie na tą bluzeczkę. Ciul tam, że święta minęły i tak będziemy nosić w Turcji, to tam wiecie. Nieważne, że święta minęły, my dalej jesteśmy w, w temacie świąt, więc będziemy nosić. Tutaj też jest świąteczna z jakąś taką myszką, która niesie prezenty. Taka bluzeczka. Bardzo lubię ubierać Arifę w takie ciemne rzeczy, czarne, bo ona przepięknie wygląda w takim kolorze. Ja wiem, że jest taka moda, żeby dzieci ubierać na kolorowo i w ogóle, ale no mi się bardzo podoba, jak ona wygląda w czarnych ubraniach. W ogóle tego jej zazdroszczę. Takie dresy, do tego taka bluza. Sama bym nosiła. Ta-da-dam! Dla księżniczki potrzebna jest sukienka. I w sumie dobrze się składa, bo ja jej tak kupiłam jedną sukienkę z myślą o jej urodzinach, które będą w lutym, ale myślę, że ta sukienka się bardziej nada. No, także Arife będzie się cieszyła, bo ona teraz jest na etapie, e, kiedy słucham piosenek, to chcę mieć sukienkę na sobie, bo przecież do tańczenia jest potrzebna sukienka, więc myślę, że ta sukienka zrobi furorę. No i na pewno zrobi furorę to tutaj. A, jeszcze do tego kompletu y, z czapką i kominem są jeszcze rękawiczki. Te rękawiczki na pewno będą za duże. Ona ma mniejsze rękawiczki, ale będą na później. Słuchajcie, tutaj widziałam, że... A, furorę kolejną zrobi ten zestaw dresów. Z Hello Kitty? Nie, to nie jest Hello Kitty, to są zajączki.
Dobra. I tu spodenki. Dlaczego zrobię furorę? Bo Arife lubi różowy kolor. Sama z siebie. Jak widzi różowy y, kolor, to mówi ojej! Także taka jest jej reakcja. Y, dalej, słuchajcie, dalej to jeszcze nie koniec. Hmm. Zobaczcie, co to jest. To jest myszka. Myszka, pani myszka z lampką. Takie ładne ma tutaj ubranko, ma tutaj ogonek. I to jest prezent od mojej cioci, mojej cioci Doroty, która robi takie przepiękne cuda. I zrobiła dla Arife, no i podarowała Arife. Jeżeli chcielibyście coś takiego, to dajcie mi znać, ja Was skontaktuję z moją ciocią. Yy, no, cudo, prawda? Przepiękne. Przepiękna myszka. Przepiękna. Także postawimy ją tutaj koło Mikołaja, niech stoi. Yy, dajcie znać, jeżeli byście chcieli takie, taką myszkę lub jakieś inne, bo yy, też inne robi ciocia. Jakby inne ubranka mają, chłopców robi, dziewczynki i tak dalej. Dobra. Dalej się zaczynają różne pyszności, których no, no moja mama nakupowała dużo. Tutaj w tych woreczkach są pakowane te takie, yy, takie jogurciki, coś takiego. Widzę, że moja mama tutaj kupiła właśnie z kucykami pony, z danonkiem. Tutaj są różne jakieś tam smaki. Tyle tego. Normalnie ja nie wiem, gdzie to schowam. Ale dobra, niech to będzie tutaj. Ok. Widzę, słuchajcie, skarpety i coś w nich jest. Dobra, choinka. Moja mama to potrafi pakować. Aha, to się przykleja na ten. A, przykleja się na okno i takie światełko jest. O, fajne. Także w następnym roku będzie super świątecznie u nas w mieszkaniu. O, kula śnieżna. Bałwanek. Aha, tutaj jest chyba kolejna choinka. Nie, tutaj jest coś innego na okno. Się sama czuję, jakbym miała e, święta. Tutaj jest Mikołaj. Taki, z prezentem. Też na okno światełko. Dobra, to już mamy skarpetki do pary. O mój Boże. Nie. Nie. Moja mama kupiła bombkę dla Arife i jej nie zabezpieczyła. Nie zabezpieczyła jej. Myślałam, że włożę jeszcze jakiś karton, ale nie. No i się bombka potłukła. A była piękna, ręcznie malowana bombka.
A dobra, tutaj to mamy, a, jakieś rajtuski. A, jakie rajtuzy fajne. Dobra, teraz uwaga, żebym ja się nie pocięła tą bombką. Dobra. Dalej mamy słodycze, goplany. Moje jedne z ulubionych czekolad, które uwielbiam. Tutaj są nie do dostania. Klasycznie ptasie mleczko. Dla wnusi mamby, mamby, jeszcze mamby, jeszcze raz mamby. Nie wiem, kiedy my to zjemy. Czekolada Schogetten, chyba tak się czyta. Te czekolady są do dostania w Turcji, w Rossmannie widziałam. Chyba jeszcze w Carrefourze można dostać, ale są piekielnie drogie. Tutaj widzę dalej skarpetki. Znowu rajtuzy. Fajne są te rajtuzy, sama bym nosiła. Okej. A, tutaj to jest dla mnie. To jest cleaner do hybryd, bo ja sobie sama hybrydy w domu robię i mi się skończył cleaner, więc mama podesłała. Okej. Moje cukierki ulubione. Galaretka w czekoladzie. Tutaj mam z, yy, z firmy Wawel, a tutaj jest Opolanka. Opolanki są. Tak, opolanki są, więc znowu będę jadła. Znowu za dużo będę jadła, no ale okej, niech będzie. Dobra, dalej mamy czekolady, dalej mamy znowu czekolady, słuchajcie. Czekolady z Wedla. Gorzka wiśniowa, tą próbowałam, ale tej jeszcze nie próbowałam. Yy, miętowa. Powiedzcie mi, czy to jest jakaś y, ostatnia nowość, czy to już długo jest? Takiej nie widziałam. Nie pamiętam, żeby z, z Wawela była. O, ta też jest nowa. Yy, czarna czekolada, granat. Yy, co tu jest jeszcze? Yy, jagody. No, jestem ciekawa tej czekolady. Mleczna, truskawkowa, też uwielbiam czekoladę Wedla, Wedla, wa, Wedel, tak, Wedla. Czekoladę mleczną, truskawkową. Taka ciekawostka o mnie. Tutaj jest znowu ta miętowa z Wawela i z Wedla mleczna malinowa. Maliny kocham. To są chyba moje ulubione owoce. Tak bardzo je lubię, że sprowadziłam maliny do Turcji. <laughs> Ci, co oglądają regularnie, to wiedzą, że u mojego teścia na ogródku są, są krzewy malin. No, które są przywiezione z Polski. Dobra. Teraz dla mnie. Coś dla mnie. Tutaj widzę, że się otworzyło. Butelka z filtrem. Półlitrowa butelka filtrująca. Marka Dafi. Bardzo chciałam taką butelkę. Moja mama mi ją kupiła i dodatkowo mi dokupiła jeszcze Dwa filtry. Jest zakrętka. Tu jest różowy filtr i różowa zakrętka. Tutaj mam fioletowy. Także będę miała na jakiś czas. Ok, tutaj co mamy? O, to się wszędzie rozsypało. Słuchajcie, to bombka. Będę przeżywała cały dzień to. Tutaj jest prezent dla mnie. Moja mama kupiła mi dwie książki. E, książki o tematyce e, związanej z Auschwitz. Ja bardzo dużo takich książek czytam. E, no i moja mama znalazła takie książki Ostatnia więźniarka e, pani Niny Majewskiej-Brown. I z drugiej strony mamy Tajemnica z Auschwitz. Prawdziwa historia. Także y, będę sobie czytała. Ok, znowu mamy lampki, słuchajcie. Lampki, klasyczne, niebieskie lampki. Tutaj nie będę otwierała. Dwie paczki moja mama mi wysłała. Ok. Skarpetki widzę dalej. Skarpetki. Skarpetek nigdy za dużo. I tutaj, słuchajcie, są książki. Bajki dla pokoleń. Fajnie wygląda ta książka. To są bajki. Mm, Księga dżungli na przykład. Tutaj tak Wam pokażę. O. Takie ładne ilustracje, mało tekstu. Tutaj widzę czerwony kapturek. Mhm. Takie klasyczne bajki dla dzieci. Także, y, no, Arife będzie zachwycona. Arife bardzo lubi czytać książki, więc w ogóle jaka ona jest ciężka. No, także y, tak, przyda nam się, przyda. Książek nigdy za wiele. Kolejna książka. Aha, tutaj widzę jajko. Ej, jajko niespodzianka się nie rozpadła, a się rozpadła bombka. To jest jakiś żart. O, książka Mały Książę. Nie widziałam takiego wydania dla dzieci. A, dobra, okej. Te ilustracje klasyczne są. Takie wydanie dla dzieci, więc będziemy też czytać. Tutaj widzę jakieś zabawki. Co to jest? Wciśnij, potrząśnij, aby nadmuchać, baw się. Samopompujące się balony imprezowe. Okej. Okej. Moja mama chyba już poczuła... Yy... O, jeszcze jedno mam bez nazwy. Moja mama chyba już poczuła nastrój yy, tego, yy, urodzin. No. Trzy sztuki są. Połóż saszetkę z produktem na płaskiej, suchej powierzchni. Mocno uderz saszetkę, aby aktywować produkt. Otwórz saszetkę szybko i potrząsaj, aby nadmuchać produkt. Ok, będziemy się tym bawić, zobaczymy. Arifia też uwielbia balony.
Świecąca w ciemności neolina. Granie w zaplą-, zaplą-, zaplątanie. Ej, wiecie co? Ostatnio z Giokanem rozmawiałam na temat właśnie tego, że kiedyś się grało y, taką linką, wiecie, tak się przekładało palce i potem trzeba było przełożyć drugi raz, jakby ja trzymam i druga osoba musiała przełożyć. Wiecie, o co chodzi, taka, taka gra była, jak byliśmy y, mali, to graliśmy, pewnie znacie. No i moja mama taką linkę wysłała i to można jakoś różnie zaplatać, więc okej, zobaczymy. Tutaj widzę coś. A, tutaj są takie, takie ala piłeczki, klocki, takie puchate, nie wiem, czy widzicie. I z tego można robić właśnie tutaj na takiej tablicy, można układać różne właśnie kształty. Więc też super. Arife będzie miała radochę. Widzę kolejną książkę, słuchajcie. Książka kolejna. O, no jak żeby mogło być inaczej. Książka o Świętym Mikołaju. Święty Mikołaj, bombowy gość. No nie mogło być inaczej, jak święta, to trzeba o Świętym Mikołaju. Zaraz zobaczymy. Patrzcie, jakie ładne ilustracje. No, także mamy świąteczną książkę. Super, bo nie mieliśmy ani jednej. O, tutaj widzę. No pięknie, Gabi, wysypałaś. Super, cudownie. O nie. Zobaczcie na ten płaszcz przeciwdeszczowy ze świnką Peppą. Czekajcie, nie widzicie. Fantastyczny. No nie, no po prostu teraz to deszcz na mnie straszny. Może wiecie, albo też i nie wiecie, w Mersin y, zimą jest tak w sumie pora deszczowa, więc bardzo często pada deszcz i to tak konkretnie, więc taki płaszcz na pewno nam się przyda. No i słuchajcie, i tutaj jest coś dla mojego męża. Moja mama nie mogła zapomnieć o nim, że on lubi układać puzzle, to moja mama kupiła mu puzzle. tysiąc pięćset puzli. No, zobaczymy. Zobaczymy, czy mu się uda ułożyć. Także będzie miał potem do układania. Jak widzicie, każdy został obdarowany. Najbardziej jednak oczywiście wnuczka, bo to już jest wszystko, tak ja nie powiedziałam tak, to już jest wszystko, już tutaj nic nie ma. Jak widzicie, tego jest dużo, jest pełno słodyczy, pełno ubranek dla Arife. Moja mama oczywiście zadbała o nasz e, tegoroczny już e, nastrój <laughs> świąteczny. E, I co? I cieszę się bardzo z e, tych książek, ze słodyczy oczywiście e, i z butelki. No, także zobaczymy, co Gökhan jeszcze powie, jak będzie szło z puzzlami. E, dajcie znać, czy Wam się taki film podobał, czy nagrywać dalej, bo moja mama już ma w planie wysyłać kolejne paczki, bo przecież się zbliżają urodziny wnusi. No to trzeba coś tam wysłać. Także yy, dajcie koniecznie znać, jeżeli chcecie, to będę dalej nagrywała takie filmy, a ja uciekam montować ten film, ogarniać tutaj ten bałagan. No i co? I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!